Jak analizowałam wasze umowy, to znalazłam taką fajną ciekawostkę. Bank, nie napisałam sobie, który to bank, ale to nie jest ważne, który to bank. Ważne jest, co ten bank zrobił. Dopisał klientowi 29 171 zł ubezpieczenia. I pytam tego pana, czy pan wie, jakie pan ubezpieczenie zapłaci? No oczywiście nie wiedział. No to ja mu szybciutko policzyłam. Kredyt na 7 lat. Czy oprocentowanie 7,99%. I jak to oprocentowanie stałe, więc tutaj nie musiałam mieć mojej szklanej kuli, która mi się wczoraj rozbiła, więc łatwo policzyłam. I te ubezpieczenie będzie go wynosić 45 486 zł, a nie 29 171. Panie prezesie, to jest małe chubie, nie? To jest przecinek, to jest drobnostka, to jest manipulacja kancelarii. Nie, to jest uświadomienie klienta, że ma swoje prawa i może dochodzić swoich roszczeń, może dochodzić sankcji kredytu darmowego. I ja bardzo chętnie mu w tym pomogę. Zapraszam do kontaktu.